W Warszawie pod Pałacem Kultury. No i chcemy znaleźć najsilniejszego śmiałka w Warszawie, który będzie w stanie podnieść młot Thora. Już jest spora ekipa, ale tak dotykam tej rękojeści, panowie i panie, i sobie zadaję pytanie, po co my tutaj przyszliśmy, bo to jest nie do podniesienia. Jaka jest nagroda?
1000 zł za podniesienie tego młota.
1000 zł za podniesienie i energetyki od dzika.
Nie dwoma rękami, jedną. Ja to spokojnie dwoma rękoma podnoszę. Zobaczymy. I to jest pierwsze spotkanie z widzami od dawna, także myślę, że zajebista przygoda będzie. Godzinę albo dwie tu będziemy stać i testować wszystkich po kolei.
Zanim wpuścimy pierwszego ochotnika, to może zasady opiszemy.
No.
Więc tak, najlepiej ten młot podniósł Radzikowski i on to zrobił dosłownie o tak, nie? Ale tak to myślę, że tylko on jest w stanie podnieść. Więc jest jeszcze druga poprawna wersja, którą uznajemy podniesienia i jest to wersja, w której na przykład podniosłem ten młot ja 20 kilo temu wyżej jak ważyłem, albo Konrad Blewąska. Jest to po prostu uniesienie tego młota na takiej dźwigni, ciach, i wystarczy, że dotąd go uniesiecie, ale nie zrobicie tego w ten sposób, nie? Że tak se go podniesiecie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby... Teraz tego nie zrobię, nie? Dlatego mówię, po co my to przyszliśmy. Po prostu chodzi o to, żeby tak go podnieść.
No tak, bo przecież nikt nie jest silniejszy od ciebie.
No znaczy, on powinien się podnieść tak.
Oczywiście, trzeba mieć ten mindset, żeby wygrywać, no niestety. I nie win mnie, tylko win system.
On powinien się podnieść tak.
Dobra, idziemy. To co, pierwszy ochotnik do młota? Jest nagroda, można zobaczyć wreszcie jak to ten.
I tak nie dacie rady, ale fajnie jest poczuć to. Tak po prostu dla
Tak?
Śmiało.
doświadczenia.
Czy jak chcę?
Gdzie chcesz, tutaj będzie najprościej. Im bliżej młota, tym będzie łatwiej, nie?
Tu wiesz, ktoś stalowy nadgarstek, patrzymy, jednak podnosi. No może taki się osobnik trafi.
Może być.
Nie ma szans.
Serio, bo no.
Nie ma opcji, co?
Nie ma opcji, nie ma opcji.
No.
Ja bym się nie zdziwił, jak ktoś tam na przykład trenuje jakieś siłowanie na rękę 10 lat, przychodzi niepozorny i on wtedy jest w stanie tutaj zblokować nadgarstek.
Dobrze kombinujesz, tylko nie możesz... O, no tylko fajnie kombinować, tylko nie możesz łokciem się zapierać o rękojeść. Nie ma opcji.
Nie da rady.
Ale wiesz co, nie martw się, zamiast tysiaka masz dzika.
O.
Dzięki.
Najłatwiej musisz zablokować nadgar i najłatwiej ci będzie właśnie podnieść tu, nie? I właśnie nie w ten sposób.
Nie no.
Nie, nie wygrał.
Przesady.
Ale podniósł.
Spokojnie, ale podniósł.
Czekaj, jeszcze raz. Nie no, bez przesady. Nie dam rady, za chudy jestem.
No to jest ciężkie, ale
Dzięki.
Trzymaj dzika, żeby siły wróciły.
dobra próba, ale dobra próba.
Nie wiem. A ty wiesz?
Nie, nie ma szans.
No nie ma opcji, ale warto jest sobie zobaczyć, ile to waży w rzeczywistości i potem inaczej się na filmikach ogląda, nie? Bo jak to widzisz tylko na filmiku, no to faktycznie to się wydaje prostsze, nie?
Siema.
Siema.
O niestety, tak silny jak Radzikowski to ja nie jestem. Nie ma szans, za ciężko.
Ale powoli coś tam drgnęło, nie?
Nie pójdzie. Nie pójdzie.
Coś tam idzie, ale...
Nie pójdzie.
Ciekawe, czy mój dziadek pracuje.
Przed ramieniem.
Ty, no jeden z tysiąca się trafi.
Spróbuję bez czapki.
Bez czapki pójdzie.
Może łysemu pójdzie.
Pamiętaj, że nie możesz zapierać rękojeści o przedramię.
Nie ma chuja.
Ja się nie chcę uszkodzić. Tak. Nie, chuj w dupę, nie pójdzie.
Dawaj jeszcze spróbuj.
Ale dobra, dawaj.
Ta próba była.
Owca chyba po 2 godzinach uwierzył, że nie da rady.
Kurwa, nie ma szans. Nie ma szans.
Ja mam jednego w plecaku.
Nie, nie da rady.
Szarpanka. Technika szarpanka.
Wiesz, taki impuls też może
Dobrze, dobrze.
Zaskoczę to.
No. Jak wierzysz, spróbuj dalej. Jak wierzysz.
A weź wolniej spróbuj.
Wolniej?
Na przykład się tak zaprzyj.
Ja chciałem tak
Jakbyś chciał, patrz, weź tutaj i zaprzyj tą część.
Macie magnes?
O, to nie mamy. Jakbyś chciał zaprzeć, wiesz, tą część, patrz, dłoni zaprzyj.
Taki trening zrobię.
O, uniósł się, ej.
No ale jest potencjał, jest potencjał.
widać, że Jest, nie?
No.
Mówiłem. Kurwa, ale fajnie jakby jeszcze nikt nie wyjebał, bo trochę szybko, nie?
Już nie ma pary.
No musisz odpocząć. Może odpocznij i wrócisz, ale tutaj była...
Może właśnie spróbuję.
Tutaj jest potencjał ogólnie, największy póki co u kolegi. Też byk.
Kurwa.
Ale
szacun, że ty podniosłeś trochę chociaż.
Widać, że ten.
Właśnie nie piłem, dlatego może.
Wypij i wróć.
Dobra.
30 minut się kofeina.
Się widzimy, wiesz, będę podnosił.
O, taki suchy jakby podniósł, to bym chyba nawrócił.
Ja bym oszalał.
Taki suchy, zobacz jaka sucha łapa, nie? W sensie, że tłuszczu.
Ale poczułeś w dwie ręce ile waży, nie?
Dobra. Nadgarstek.
Nadgarstek.
Łokieć możesz tak, wiesz, nie przeprost, ale blokujesz sobie. O, prawie. To był mój typ, to był mój typ, że...
Kurde, chyba najbliżej.
No to tu będzie
Spadł.
Pokmiń może, pobaw się trochę nim, weź pokmiń technikę. Rozumiesz, bo to nadgarstek ma być prosty, łokieć nie skupia się, nie musi być tak łokieć, nie? Może być tak, bardziej żeby podnieść z prostym nadgarstkiem, nie? Może jakoś, wiesz, bardziej na tą stronę, tak, coś pokombinuj z ciałem, nie?
To nie.
I nie możemy zapierać łokciem o rękojeść, pamiętaj też.
Ciśniesz. Nie, nie, rady.
Kurwa. Kurwa, no nie da się.
Wygrałeś dzika.
Dzięki.
Jeszcze był taki ochroniarz, długopis, 2 metry, długopis, ochroniarz.
Nie można zapierać.
Cześć, długopis? Nie. Czy jak? Milimetr, milimetr. Prawie podniósł, no Pozdrawiamy milimetra.
Ochroniarz 2 metry ponad. Dzięki za próbę.
Prawie podniósł.
Wierzyłeś, to najważniejsze.
I on, pamiętasz Błażej? Bo ty chyba byłeś, on w ogóle tak poszedł, w ogóle wiesz. I prawie to miał przy pierwszym styku w ogóle już, nie? Widać. Ale no...
Ale jak ktoś podnosi już nawet tak, to siła jest.
Tak, to już widać, że...
Tylko żeby nie spadł jeszcze. Żeby nie opadł.
Nie, nadgarstek trzeba utrzymać.
To jest stalowy nadgarstek.
Tak, nie dam rady.
Myślę, że jak ktoś to podniesie, może założyć kanał Stalowy Nadgart. Siemanko, witamy na kanale Stalowy Nadgart.
Możesz potem spróbować jeszcze raz.
Spróbuję, może później jeszcze.
Pozdro Stalowy.
Jak energetyka wypije, to spróbuję jeszcze.
Dawaj,
Widzę po energetykach, że 24 próby były.
A ja myślę, że tu chodzi o rozgrzewkę dobrą. Teraz można próbować.
Jeźdź, jeźdź, jeźdź.
Waży, waży.
Może za mało dogrzałeś się.
Dawaj jeszcze ze dwa przysiady.
Trzeba było dojść te frankfurterki na śniadanie.
Właśnie ja szanuję próby, no bo właśnie wierzycie, że może to się wydarzyć, a to jest najważniejsze, jebać tych, co nie wierzą, nie?
Spróbowałeś, czyli wierzyłeś. O, to jest dobry kierunek właśnie.
Ja go chcę poczuć. Można CGI jakieś dodać.
O tak, Sztywny nadgarstek, o tak, nie tak. Nie może zapierać rękojeścią się o
Dobra, no
Nie, nie, to nie jest tak, żeby...
Dawaj puchar.
No dobra.
To jest stalowy nadgarstek, nie? I widzisz, to było o tak, wyciągnięte, a trzeba utrzymać to na nadgarstku.
Ja pierdzielę, to nie ma szans.
Dawaj, kurwę. Dawaj ją.
Nie no, jebać Maciek.
No ale jak?
Pomyśl o tym, że możesz być w internecie kojarzony jako stalowy nadgarstek.
Chciałbym. Nie. Dobra, jeszcze raz.
Nie chciałbyś wyjść do klasy, a wszyscy dzień dobry, stalowy nadgarstek.
To jest strasznie ciężkie, naprawdę.
Dawaj mocno! Dawaj, dawaj górę! Dawaj górę! Aj, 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 dobra jest próba, tu jest potencjał duży. Dawaj, no nie, ej, lewą nawet nie spróbowałeś. Lewą nawet nie spróbowałeś, dawaj mocno.
Dawaj, dawaj!
Wiem, o co chodzi.
No.
Dzięki, ale nie. Pozdrawiam.
Wierzę w ciebie, uda ci się.
Tak, to podniosę najwyżej. Tak.
Ty, to jest wcielenie Tora, wierzę, że zaraz
Dawaj, Thor, dasz radę.
Błyskawica pierdolnie i pójdziemy, tak? Nie, nie ma opcji. To będzie...
Się transformuje teraz.
Odyn nad nim czuwa. Żeby to nie poszło, nie ma opcji.
Ale moc była.
Ja bym myślał więcej niż ramię, nie? Ej, ja bym nie robił tego tylko, że podchodzę i tylko myślę o ramieniu, ale za ten ruch. Bardziej jakbyście chcieli tak zrobić, nie? Myślę, że wtedy będzie szansa.
Nie, no ni chuja, kurwa. Nie, ni chuja.
Jest tu potencjał. Zaprzyj się, sorry, zaprzyj się całym ciałem, nie? To zepnij, tu to zepnij, wszystko, całą stronę zepnij.
Jednak nie ma szans.
Jeszcze!
Ale warto było spróbować.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Biały rycerz, to...
O kurwa!
Co tu się stanęło?
Było zaparte o przedramię.
O przedramię? Bo nie widziałem.
To było zaparte o przedramię.
Już stan przedzawałowy miałeś?
Może biały rycerz wjechał i wiesz, i pozamiatał, nie?
Ja nie dam rady sobie. Ja pierdolę.
No to,
Czekaj.
Lewo.
Chuj.
Kurwa! Ja pier...
Dawaj.
Dobra, Wyłączyłem magnes, spróbuj teraz.
Coś mi jeszcze jebnie.
O, teraz. Adi. Technika, robisz to.
Weź drugą rękę na tą, tak jak się podciągasz.
Teraz już 5 kilo waży.
Jak się podciągasz na jednej ręce.
Serio?
Kurwa, tak słaby jestem? Nie ma
Nie no, świrowałem.
Premia.
To pan zrobił garniturze i z walizką? To bym się przebranżowił, nie?
Ale widzisz, no nie, idzie coś, nie? Coś idzie.
Doświadczony.
Tutaj czegoś nie wiemy o tym panu.
Jedna z lepszych prób.
O!
O! Dobra technika chyba, że tak pionowo, nie?
Coś tam ma. Jakiś stelaż tam jest porobiony.
Jak ze szkielem.
On this side or on this side?
Like this, and get your lat, yeah.
Szkoda, bo a nowy smak będzie jakiś
Będzie, no jakoś 2 miesiące.
A łapy spocone.
A, bo no, dokładnie. Dokładnie.
Ale jest jedny.
Ja mam taką teorię, że to trzeba z S-ą podejść po prostu. To wszystko w głowie siedzi.
Nie wiedziałem, że jesteś taki wyluzowany.
Prawie działał, prawie, prawie.
Wiara jest, no trzeba wierzyć, że przyjdzie jakiś właśnie, wiesz, nawet ten pan z walizką, co tu był, nie, w garniturze i właśnie tego typu osoba.
Jakby jeszcze rozpiął koszulę, myślę, że
Z Rumunii on był.
Armenia.
Romenia. Armenia? Ja usłyszałem Romenia, zobaczymy.
Kurwa, ty z nim gadasz, ja wiem lepiej, co on mówi, człowieku.
Ja usłyszałem Romenia. Zobaczymy, kto ma lepszy angielski. Bo to już nie pierwszy jest, co mnie Saker poprawiał i przegrał, nie? Więc dobrze, że to się wydarzyło.
Maybe.
Ja tam usłyszałem Romania. Trzecia próba?
Trzecia.
Bez czapki szło lepiej.
No dobra. Dobra. Ja myślę, że Antek
Ale to już jest serio dużo, nie?
Owca może.
No właśnie gadamy sobie, że szkoda, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić teraz, nie? Możemy próbować, ale mamy mocne przekonania, że musi być to śmiałek ważący przynajmniej 100 kg, nie? Że raczej nikomu innemu się nie uda, ale może będzie to rycerz w garniturze i z walizką, tak jak mówiliśmy.
Chuj, jak w trójboju. Czekaj, czekaj.
My dzisiaj atest tej skrzyni robimy.
Kurwa. Będzie ciężko, dobra. Nie, chuj. Znaczy, kurde.
Podoba mi się twój styl.
Zawsze.
No. Gardzisz.
Motywacja na rok teraz.
No.
Kurwa, śliskie ręce.
Każdy zdrowy facet powinien... Normalny facet, nie? Powinien po prostu zatrzymać się ze swoim dniem i spróbować to podnieść. Chyba że serio mu się śpieszy, nie?
O, jest tutaj silna wola, dobrze.
Nie ma szans.
Jest, ale jest wola, żeby to zrobić. Dajcie rękę do góry, czy jest ktoś, kto stówę waży tutaj?
Stówę?
Patrzcie, jakim jest...
Jest jeden ziomek.
Jeden. Zobacz, jak jesteś unikatowym gatunkiem. Jeden z nas wszystkich tutaj stówę waży, nie? Że to nie jest tak łatwo.
Ale pewnie te...
Zobacz, jak ważysz stówę i masz masę, jak to już cię stawia w tłumie, nie? W tobie jest nadzieja duża też, no.
Nawet na sterydach nie waży.
Liczby mówią na twoją korzyść.
Kurwa, dawaj. Dawaj jeszcze raz.
Bo chuj coś takiego zrobiliście.
Dobre pytanie.
Nie pójdź.
Dzięki.
Robert, chodź ty spróbujesz.
Ja?
No, owca próbował.
No kurwa, no nie ma opcji.
Chodź, chodź.
O, jeszcze wyślizgane. Ale kurwa, no nie ma opcji nawet, patrz.
No. No 100 kilo, nie? Musi ważyć.
Jeszcze naoliwione. Kurwa.
Dawaj go.
Oś, kurwa.
Dawaj ją.
No nie ma kurwa opcji.
Kurwa, pokaż. Aż tak nie ma opcji. Ale wyślizgali. O ja pierdolę, teraz to nie ma opcji już. Ześlizguje się nadgar, no nie jestem aż tak silny niestety, kurwa, żeby zaprzeć się o to. Patrz, zrobisz zooma tutaj, od tej strony. Ale to o to chodzi, żeby to wytrzymało. O to, a jak to już zejdzie, no to na tych palcach tego nie utrzymamy, nie?
Ja pierdykam. Bez szans. Bez szans. Nie ma szans, dosłownie.
Ale mimo tego jesteśmy tu wszyscy, nie?
Tak.
Zobaczcie, przez to gówno. Ty chcesz spróbować jeszcze, widzę jak się patrzysz.
Kurwa.
Ja bym na twoim miejscu jeszcze spróbował.
Kurwa. Kurwo Odyna ty. Ni chuja. No tak. No tak to wiadomo, ale...
Zobacz, co prawda magnezja, nie?
Sam fakt.
Radzik jakoś taką techniką, o tak zrobił, zobacz, jakąś taką techniką, tylko że nie zaparł się, a przytrzymał to na nadgarstku, nie?
Jak coś miał wojskowego? No. Mhm. No.
Ja pierdolę, on musi mieć kończynę. Nie no, kurwa mać.
Ni chuja, kurwa. Ale ciężko odejść od tego, jak... Kurwa.
O, nie miałeś iść?
No tak, właśnie miałem jechać do domu, wiesz? No kurwa. Ach, suka jebana. Nie, no ni chuj, kurwa. No.
Co się stało? Nikt nie podniósł jednak, bo końcówki nie widziałem.
No nie podniósł nikt, no.
Nikt, tak? Okej, no.
Jest niedosyt, jest niedosyt.
No to szkoda.
Ale co, no chociaż mamy motywację, żeby przyjechać tutaj drugi raz.
Na wiosnę. Ale teraz będzie jeszcze młot na High League'u. Nie wiem, kiedy puszczamy ten odcinek. Będzie jeszcze okazja, nie?
Znaczy, aktualnie dzisiaj jest na High League'u, bo to idzie w sobotę.
Będzie.
Okej.
A, czyli jak chcecie się sprawdzić z tym młotem, to zapraszamy na High League'u, będzie taka opcja w hali w Gliwicach.
To możecie wbić na nasze Instagramy, to zobaczycie jakieś spoilery, czy ktoś wyjebał, czy nie wyjebał.
No. No z jednej strony nie fajnie, z drugiej pozostaje ta intryga przy tym młocie i tak pewnie to oglądacie i to nie może być takie ciężkie. A fajnie możecie przyjść i sprawdzić, jakie to jest właśnie wkurwiające, że nie można tego podnieść.
Ale zobacz, chłopaki nie wychodzą.
No naprawdę.
Zobacz, chłopaki nie wychodzą, ciągle.
Zobacz, męczą, męczą. Dobrze, ale to o to chodzi.
Ale co, najważniejsze jest spróbować chociaż.
No. Wiara pozostaje.
Trzeba wierzyć. Do zobaczenia.
Dzieci.